Szczęść Boże! Witam Was, drogie dzieci, drodzy rodzice. Dziś pierwsza niedziela po Bożym Narodzeniu, czyli Niedziela Świętej Rodziny. Zobaczmy, co Bóg chce dziś nam powiedzieć. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta, Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Święta rodzina? Dlaczego? Posłuchajmy i zobaczmy. Święta rodzina. Mały Jezus, Maryja i święty Józef. Na czym polegała ich świętość? Józef był bardzo troskliwy. Troszczył się o Maryję i Jezusa. Był także posłuszny Panu Bogu. Kiedy anioł polecił mu zabrać Maryję do siebie, wziął ją za żonę. Kiedy przed niebezpieczeństwem trzeba było uciekać do Egiptu, na prośbę Boga Józef się nie zawahał, ocalił małego Jezusa. Świętość Maryi polegała na posłuszeństwie Panu Bogu, na jej pokorze, na tym, że nie zawsze rozumiała, ale wypełniła wszystko, co Bóg od niej chciał. To w czasie zwiastowania ona powiedziała tak aniołowi, przyjęła pod serce Jezusa. W czasie ofiarowania w świątyni, choć Symeon mówił jej o cierpieniu, jakie będzie przeżywać, pewnie się bała, to wytrwała aż pod krzyż. Pod krzyżem usłyszała, że ma się nami zająć i tak też zrobiła. I Jezus, On jest święty, jest Bogiem, jest źródłem wszelkiej świętości.
Dlatego rodzina była święta, bo nie zabrakło w niej Jezusa. Święta Bożego Narodzenia w tym roku są inne niż zwykle. Wszystko z powodu epidemii. Święto Świętej Rodziny jest również inne niż zwykle, bo jeszcze bardziej musimy zrozumieć, uświadomić sobie, jak ważna jest rodzina. Jak ważne jest to, by nasze rodziny były święte. W czasie epidemii rodzina, dom rodzinny, dom jest bardzo ważny. Zewsząd, z zewnątrz przychodzi na nas wiele nerwów. Zdalna szkoła, wiele miejsc pozamykanych. Nie można też przyjść do kościoła przez różne obostrzenia. Bardzo często denerwujemy się, coś jest nie po naszej myśli. Rodzina jest bardzo ważna. Zewsząd przychodzi na nas wiele trudów. Dlatego dom rodzinny powinien być czasem, w którym odpoczniemy. Miejscem, gdzie nabierzemy sił. Rodzice dorośli do pracy, dzieci, młodzież do zdalnej nauki. To zadanie nie tylko dorosłych, ale wszystkich, by zadbać właśnie o świętość rodzin. Wpierw musimy zadbać o naszą świętość, o naszą relację z Panem Bogiem, aby nasze rodziny były święte, by były miejscem szczęścia, Bożego pokoju. Dziś poznaliśmy świętą rodzinę małego Jezusa, Maryję i Józefa. Dlaczego byli święci? Nie dlatego, że ładnie wyglądają na obrazkach, nie dlatego, że ich tylko chwalimy, nie dlatego, że siedzą w niebie. Święci byli dlatego, że są dla nas wzorem, że każdy z nich był święty. Święci, bo byli szczęśliwi, byli kochający, pomocni sobie, życzliwi. Tak można te dobre cechy wymieniać. Święta rodzina dla nas wszystkich jest wzorem, aby nasze rodziny też były święte, by było w nich wiele pokoju, wiele dobra i miłości. Takie zadanie dziś przed nami Bóg stawia. To zadanie dla rodziców, dla dorosłych i dla dzieci. Życzę nam wszystkim, aby nasze domy rodzinne, aby nasze rodziny właśnie były święte, byśmy byli szczęśliwi. Dziś szczególnie na modlitwie prośmy o to wstawiennictwo świętą rodzinę. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Szczęść Boże!